W dzisiejszym odcinku nagramy ostatnie prawdopodobnie, no przynajmniej z moich obliczeń tak wychodzi, UHC na tym serwerze, słuchajcie, którego jeszcze nie nagrałem, czyli Random Treasures. Także z rud dzisiaj będą wypadały pełne, gotowe przedmioty, a także książki. No ale w sumie to widzimy się już, jak rozpocznie się arena. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu CYFER, a będziesz miał 3% zwrotu. Okej, moi drodzy, także rozpoczynamy, słuchajcie, rozgrywkę tutaj. No i generalnie, słuchajcie, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, a także subskrypcji, jeśli lubicie codzienne odcinki z UHC i takich innych trybów i tak dalej. Słuchajcie, jest to ostatnie, jak wspominałem, na Oktanie odcinek, no przynajmniej materiał tutaj. Napiszcie, którym chcielibyście tryb z Oktana w kolejnym odcinku. Może One Chunk UHC, albo Random Enchants, czy cokolwiek tego rodzaju. W każdym razie napiszcie, słuchajcie, w komentarzach. Nagrywamy sobie ostatni tryb, którego nie nagrywaliśmy, który, słuchajcie, nazywa się Random Treasures. I polega on na tym, że z różnych rud, słuchajcie, wypadają w różnej ilości różne skrzynki. Na przykład mamy skrzynię kresu, które wypadają częściej z diamentów, mamy też skrzynię kresu, które wypadają czasami ze złota. 98% na skrzynię kresu jest na przykład ponoć z emeraldu. No i tego typu rzeczy się tutaj dzieją. Z węgla możemy na przykład częściej rzeczy ze statku i dobra, chyba wyjaśniłem, o co chodzi. Także jedna rzecz, którą musicie teraz zrobić, to zostawić łapę w górę, a ja już lecę, słuchajcie, na dół, ponieważ jedyne, co musimy, to zdobywać surowce tak naprawdę, kurczę, bo tylko dzięki nim możemy cokolwiek zrobić. No i będziemy lecieć, słuchajcie, w jak najlepsze uzbrojenia, także koks jabłka w dzisiejszej rundzie. Refile raczej bez problemu powinniśmy sobie dropić po prostu kopiąc. No i co, przypominam, że to jest w ogóle drugi odcinek nagrywany w tym momencie na moim nowym mieszkaniu. Tak, jeszcze nie urządziłem się, jeszcze ogarniam stare mieszkanie, więc nadal, słuchajcie, mam mało czasu niestety na ogarnięcie tego filmu. I nagrywam go podczas transmisji na żywo, która dzieje się, słuchajcie, na Twitch TV /cyferkowy, gdzie serdecznie zapraszam, a będziecie mieli okazję występować na live streamach, gdzie właśnie nagrywam ten odcinek. Macie wtedy na przykład większą szansę, kurde, wystąpić na odcinku, albo po prostu zagrać ze mną ją, jeśli gram na serwerze publicznym. No właśnie, na przykład jak Raxo <laughs> by the way. No tak Raxo by the way, nie? Chciałem jeszcze poruszyć. Więc okej, mamy na start, słuchajcie, żelazo, z którego dropią takie rzeczy w różnej tutaj częstotliwości, w różnym tutaj stężeniu. Założę sobie, co mam. Z tego, co zauważyłem, gracze tutaj na szczęście nie dają rady się uzbrajać w pełne uzbrojenie jakieś wykoksiaste i tak dalej. Więc ja tu raczej polecę, słuchajcie, od razu na dół i będę starał się przynajmniej 3/4 seta zrobić na Protection 3. Jest to proste, bo wystarczy tak naprawdę, słuchajcie, zdobyć książki do enchantu, pod warunkiem, że będę miał szczęście do znajdowania surowców, bo jak wiecie, na tym serwerze to surowce tak nie za często się trafiają pod ziemią. I wow, okej. <laughs> Tak, tego co powiedziałem przed chwilą nie było tak naprawdę. No i co mogę powiedzieć, słuchajcie, tak jak wspominałem, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony tryb na tym serwerze. No to myślę, że go nagramy sobie w najbliższym czasie. Dzisiaj miałem straszny dylemat, słuchajcie, co tutaj dla was nagrać. Z racji, że niektóre tryby się pojawiały dosyć często i mam Dobra, dobra, czekaj, tu było coś jeszcze fajnego. Sharpness 3, dobra. Chyba przed chwilą widziałem spodnie Protection. Czyli to były jednak unbreak. Okej, czyli się przewidziałem w każdym bądź razie. Ale mamy za to taki, słuchajcie, wykoksiasty kill of efektywność 4, który jest po prostu kozacki w tym momencie. I słyszę gdzieś tutaj jaskinię, kurczę. Ciekawe, czy uda mi się ją tym trikiem zauważyć. Ktoś mi mówił, że idzie tam na Quake Pro, czy coś takiego zauważyć. No ale okej, jak mi się nie uda, no to trudno. No jeszcze chcę wspomnieć, że jeśli słyszycie jakieś echo podczas odcinka, przepraszam serdecznie. No ale jeszcze, słuchajcie, nie urządziłem się do końca. Jakby mówię, nadal jeżdżę, kurczę, na stare mieszkanko, słuchajcie, na stare studio sprzątać, więc nie miałem czasu się jeszcze tutaj do końca urządzić i ogarnąć sobie mojej tutaj miejscówy pod streamy, więc kurczę, nadal mam tu troszeczkę pusto, wiecie, i z tegoż powodu jest tutaj echo w tym pomieszczeniu. Więc okej, ale na szczęście z tego, co widziałem w programie, to tego aż tak nie słychać. I jakie kozackie w ogóle dropy, kurczę, dobra. Dostałem w sumie książki, jakie chciałem, więc jest kurde zarąbiście. No i co, chciałem w ogóle wam powiedzieć, że mam nadzieję, że macie dzisiaj dobry dzień. A ja w tym momencie pójdę kopać. Myślę, że dzisiaj będą w ogóle dwie rundy, także ja idę kopać, widzimy się za chwilę. Idź sobie, nie idź za mną, człowieku jeden, nie wolno się kopać za youtuberem, jak go widzicie. Słuchajcie, youtuberzy to jest zagrożony gatunek, coraz rzadziej na multiplayerach występują, więc o <laughs> co tu chodzi? Dobra, fajnie, mamy... Widzę, z live'a przychodzą, słuchajcie, przeciwnicy na poziomie, albo to są w sobie, bo to mogą być też w sumie Polacy, kurczę, którzy przychodzą tu przez innych youtuberów. Słuchajcie, moi drodzy, bo mam do was jedną ważną sprawę, nie? Gdyż iż, ponieważ tak zaglądam czasami na inne materiały innych youtuberów, żeby sprawdzić, co kto aktualnie robi. I tak dokopałem się do informacji, że wielu obecnie polskich Jupiterów, czy tudzież zwanych <clears throat> influencerów, zawitało, słuchajcie, na mój ulubiony serwer, czyli no po prostu tutaj, nie? I sprawa jest taka, moi drodzy, kochani, jakże inteligentne dzbany. Mam do was jedną prośbę. Nie piszcie proszę w komentarzach u innych Jupiterów, że ściągnęli ode mnie, że oj, oj, są tacy i tacy, bo ściągnęli czy coś takiego. To jest, słuchajcie, serwer publiczny. Czy ktoś coś ściągnął, czy nie, nie jest to wasza sprawa jakby do końca. A ja się bardzo, bardzo, ale to bardzo wstydzę, jeśli piszecie takie rzeczy innym youtuberom, więc proszę, przestańcie, napiszcie po prostu: stary, dobry odcinek, Cyfer nagrał coś podobnego co najwyżej, zamiast go wyzywać możecie napisać, czy coś takiego rodzaju. Ja się na przykład bardzo cieszę, słuchajcie, poniekąd, że inni nagrywają, chociaż wiadomo, konkurencja mi rośnie, kurde, ale myślę, że jako, że jestem w tym momencie, słuchajcie, aż tak bardzo sfiksowanym, juchacowym youtuberem, to taka konkurencja to dla nas nic. Także no, także taka mała prośba, słuchajcie, ode mnie, na odcinku powiedziałem o tym. Ja naprawdę, tam najczęściej pojawiające się niki to chociażby Flotar, którego serdecznie pozdrawiam, jeśli kiedykolwiek dotrzesz do tego odcinka. Przepraszam za moich widzów po prostu, no kurde, no widzicie, trochę wam smyczę krótszą zrobiłem, kurde, i już jakie syf robicie w internecie.
Słuchajcie, ogólnie podjąłem się jednej strategii, którą mam zamiar dzisiaj się przytrzymać, przynajmniej, słuchajcie, do rozpoczęcia PvP. Czyli ekwipunek robimy sobie 3 minuty przed rozpoczęciem PvP, także będę łączył dopiero wszystkie rzeczy sobie 3 minuty przed startem, z prostej przyczyny, że ostatnio, słuchajcie, straciłem bardzo dużo czasu na uszykowanie sobie ekwipunku i zdałem sobie sprawę, że straciłem tak naprawdę cenne minuty, podczas których mogłem nakopać jeszcze więcej surowców i chyba wszystkie surowce wokół mnie wtedy wykopali gracze po prostu, także no lekko rip wtedy miałem rundę, że tak powiem. Ale w tym momencie, słuchajcie, myślę, że bez problemu sobie coś fajnego nakopiemy. Pytanie moje jest tylko, czy ja mam tu gdzieś, mam Sharpness 3. Okej, Sharpness 3 to trochę słabo, szczerze. Może by mi się udało, kurde, Sharpness 5 czy coś? No, ale nie wiem, w każdym razie, kurde, muszę szukać dalej surowców. Okej, znalazłem, słuchajcie, pierwsze moje złoto. No i dzięki temu złotu mogę zdobyć naprawdę fajne enchanty, tak, to na pewno taki. Ale mogę też zdobyć dużo innych przydatnych rzeczy. Z tego co widzę, też strzały się zdarzają czasami pojedyncze. No akurat tym razem nic fajnego nie trafiłem. Nie wiem, jakie są, słuchajcie, szanse procentowe na skrzynię z kresu. No jak widzieliście, z tymi diamentami mieliśmy farta co do kilofa na pewno. No ale nie wiem tak naprawdę, jak procentowo to się przedstawia w wypadku złota i innych takich. Jeśli, słuchajcie, wiecie, napiszcie w komentarzu, no to przypnę wam po prostu serce. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze ulubione UHC z tych, co się pojawiły w przeciągu ostatniego miesiąca. No a myślę, że coś możemy zgrać w najbliższym czasie jeszcze. Tak, znowu macie napisać ulubione w komentarzu, yo. Okej, zaczynam wierzyć, że ktoś mnie zrobił w bambuko tak naprawdę i słuchajcie, kopiąc złota tak naprawdę chyba Ender Chestów się nie da trafić. Wydaje mi się, że to jest domena tych emeraldów i tak naprawdę w sumie tylko emeraldów i diamentów, no bo kurczę, to jest któraś ruda złota, z której nie dropnąłem tak naprawdę żadnej endowej skrzyni. No nie wiem, kurczę, mam nadzieję, że mi ktoś napisze w komentarzu, jak to jest, jeśli taki tryb miałby się pojawić jeszcze. Oh, just welcome everyone! Kurczę, dobra, trafiłem na najfajniejszą rudę z najgorszym dropem. Okej, miałem nadzieję, że ten diament, słuchajcie, troszeczkę odmieni moją sytuację, ale trafiłem totalnie najbardziej krapowe diamenty, ale są jeszcze dwa i te dwa mogą odmienić sytuację i w tym momencie to zrobiły w sumie, bo mam fajne buty, w sumie mam fajne buty i tu się kończy tak naprawdę moja wypowiedź, ale myślę, że jeszcze może uda mi się, słuchajcie, dokopać coś, bo mam jeszcze 3 minuty. Jak będzie równo 3 minuty, zaczynam, słuchajcie, łączenie moich ekwipunków razem z książkami, z enchantami. Okej, nastała pora tworzenia swojego ekwipunku, słuchajcie. W ogóle, ten odcinek powstaje w starej formule, jak widzicie, czyli dzisiaj troszeczkę więcej komentuję. Z racji, że w sumie takie odcinki, wydaje mi się, że kopiące polegają na tym, że pokazuję wam, co mi tu w sumie wypada i tego typu rzeczy. Moi drodzy, ostatnio, jak widzieliście, zmontowałem trochę bardziej odcinek i wyszedł mi w sumie 12-minutowy odcinek z 40-minutowej nagrywki. Także napiszcie, która wersja po prostu będzie wam bardziej odpowiadać, ponieważ ostatnio pojawiło się dużo komentarzy w stylu, że w sumie no fajnie, że się staram i zmontowałem dla was taki odcinek, no aczkolwiek większość raczej wyraziła się z chęcią taką, że no kurde, Cyfer, z jednej strony fajnie, że pomontowałeś ten odcinek, z trzeciej strony jednak dłuższe odcinki są lepsze. Także po prostu, nie wiem, Napiszcie, co uważacie. Ja w niedługim czasie i tak, słuchajcie, będę mógł w końcu pozwolić sobie na nieco dłuższe partie nagrywkowe. Będę miał tak naprawdę na jeden materiał dużo więcej czasu, więc myślę, że całkiem niedługo już po prostu to się jakby połączy tutaj. No ale jeszcze, słuchajcie, taki tydzień przede mną jest, powiedzmy, takiego nagrywania trochę na szybko, trochę z sercem, <laughs> prawda, jak to się mówi, że tak powiem. No i kurczę blade, no nie wiem w końcu, co o tym sądzić, więc napiszcie mi po prostu w komentarzu, jak bardziej wam podpasowuje, jaki bardziej styl. No a dzisiaj powiedzmy zrobię takie pół na pół, ponieważ z tej areny pokażę wam troszeczkę więcej, no a z drugiej areny po prostu przejdziemy bezpośrednio sobie do powiedzmy PvP, także fajnie, macie informacje co i jak. Udało mi się dodropić jeszcze parę What the fuck, dobra! Teraz to powiem wam, że mega fartownie. Efektywność Respiration, dziękuję. Prot 3 kolejne, dobra, nice. Jeszcze mi ktoś przypomniał z czatu, słuchajcie, że mam przy sobie Fire Aspect, ale może uda mi się jeszcze coś trafić fajnego. Generalnie, co do informacji, słuchajcie, fortunka na tym serwerze nie działa, bo już dostawałem jakieś masę komentarzy po prostu w stylu, że o cyfer, ale czemu sobie nie połączysz tego, przecież mógłbyś sobie zrobić fortunkę czy coś tego rodzaju, nie? Nie, moi drodzy, fortunki na tym serwerze nie ma po prostu, jeśli o to chodzi, więc od razu neguję wszystkie takie komentarze. Hell, okej. Dobra, z nieba lecą mi, słuchajcie, przedmioty, które potrzebuję. De facto, w sumie? Ja chyba piąty level potrzebowałem do stworzenia tego miecza, albo siódmy, bo już nie wiem naprawdę. No ale mogę jeszcze sobie dokopać to, co tutaj jest. Levela nadal mi brakuje, kurczę. Jestem kawałek przed powierzchnią. Kurczę, myślę nad tym fire'em tak sensownie, bo Fire Aspect dużo może pomóc. Jednakowoż myślę, że expa zdobędę w jeden, jedyny, prawdziwy, prawilny sposób. Czyli po prostu upoluję sobie, słuchajcie, jakiegoś innego gracza. No w tym momencie muszę wyjść na powierzchnię tutaj. No i zobaczymy, jak wygląda teren u góry. Mamy 3 minuty, słuchajcie, do rozpoczęcia jakby kolejnego rundy, która będzie prawdopodobnie już areną deathmatchem. Chociaż jeszcze nie wiadomo, czy w sumie jest na tyle mało graczy, żeby mógł się deathmatch w ogóle rozpocząć. Więc szukamy pierwszej ofiary. Widzę, słuchajcie, pierwszego zawodnika, że tak powiem, z którym przyjdzie mi się tutaj zmierzyć, któremu wklepałem pierwsze dwa hity, a on się nawet nie ogarnął, że ja tu jestem. Dobra, masz miecz z knockbackiem, mordeczko, także miałeś nie farta co do dropów, z tego co widzę. I to takiego sensownego, ale mam dzięki tobie szósty level. Mogę zabrać ci złoto. Przy okazji jest tutaj, słuchajcie, loot lama, z której można trafić, no, w sumie całkiem przyzwoite itemy, jeśli bym na przykład trafił z niej, powiedzmy, 4 koksy czy coś tego rodzaju, bo tak jest to jak najbardziej item, który można z niej dropnąć. Więc słuchajcie, postaramy się z niej coś fajnego dostać. Znaczy, nie wiem, co tu się starać w ogóle można. No ale okej. Oglądajmy się dookoła, czy nikt nas tutaj nie nachodzi. I dobra, pyk. I dostałem mieczyk z fajerkiem. Fajny mieczyk z fajerkiem, ale w sumie tak shit happens słabo. Tak, szczególnie, że 15 level koszt. Okej, ja nic nie mówiłem, jakby ktoś pytał. To nie ja byłem, to nie ja miałem wątpliwości co do tego kilofa, okej?
Okej, przeciwnik number 2, że tak powiem. Ciekaw jestem, jakie ty masz uzbrojenie, mordeczko. Niestety nie widzę twojego HP, szkoda troszkę. Tylko, a, czekajcie, przecież tu widać HP nad nickiem, okej. Dobra, masz miecz z fire'em. Słabo zabrałeś mi obrażenia, więc powątpiewam trochę w siłę tego, kurczę, twojego miecza. Więc mam nadzieję, kurczę, że mój spełni lepiej swoje zadanie. Plus ja mam fire dwójkę, więc ty się palisz dużo mocniej niż ja. Więc okej, dojeżdżam cię tutaj. Czy to był koks? To nie był koks! Nice! Dobra, kolejny gracz, który padł i który miał prota trójkę, dobra. Mogę sobie zabrać twój hełm, bo hełm jest rzeczą, która w sumie podczas deathmatchu bardzo szybko pęka. Zapasowy set, no powiedzmy, że nawet coś tu mogę sobie wziąć z tego. Ja mam, słuchajcie, jego złoto w tym momencie. Z jego złota mogę zrobić sobie jedną, jedyną pożyteczną rzecz. Refili mam 44, więc tak naprawdę więcej ich nie potrzebuję, ale potrzebuję za to jakieś koksy. Koksy mi są potrzebne, kurde. Więc okej. I w ogóle chciałem się jeszcze do jednego komentarza odnieść tutaj. Bardziej na privie on był niż tak na publiku w komentarzach. No ale ktoś się, słuchajcie, przyczepił, że ostatnio zacząłem w taki dziwny sposób mówić podczas odcinków. Sprawa jest taka, że po prostu dużo pozytywnych emocji staram się zawrzeć w moim głosie, kiedy nagrywam odcinki, bo nie wiem, czy chcielibyście mnie oglądać, jakbym mówił do was w ten sposób. Nie wiem naprawdę, czy wam by się chciało takie odcinki oglądać. Więc wolę mówić w ten sposób, gdzie mówię wyraźnie, głośno i po prostu jakieś emocje przedstawiam sobą. Dobra, weź mnie chwilę pobij, bo ja muszę tutaj, stary, sobie wyciągnąć bloki i widzę zawodnika w kurczę w jakiejś zbroi lepszej. Dobra. Na koksie, o fuck. O fuck, dobra, czekaj, ja se stąd wyjdę. Ja se stąd, kurde, wyjdę. Czy perła może opaść? Halo? A jeszcze nie mogę wyrzucać, dobra, weź tam spadaj. Robol jest w jakiejś zbroi, kurczę. Z tego co widzę, unbreaking i mending. W ogóle, moi drodzy, niedługo stworzę odcinek, w którym pokażę wam dokładnie, jakie mam resource packi, więc jeśli chcecie to pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę. To mnie zmotywujecie, kurczę, żeby taki odcinek powstał. Dobra, typowi powinien koks się kończyć jakoś za chwilę, więc będzie już jak najbardziej do zatłuczenia. W ogóle typ, kurde, bez enchantów, bez niczego. <laughs> Mam bekę w sumie z typka, nie? <laughs> Ta Roblo uciekająca przed typem. Dobra, zgarnął ciosa. 75, no niestety od ognia nie będzie obrywał tutaj. Jest Robol i jest, kurczę, ten gracz, więc mogę w sumie oboje pobić tutaj. Pyk! Dobra, pykłeś, pięknie. Perły mi oddaj. No i została tutaj Roblo, która uciekła niestety. Więc okej, ja sobie postaram tutaj jeszcze przejrzeć może jego ekwipunki. Czy miałbyś coś interesującego? Prot 3, okej. Teoretycznie. Tak w teorii tylko. Okej. <laughs> Udało się. Jestem głupi, okej? Jakby mogłem sobie zrobić każdą inną część zbroi na Prot 3. <laughs> Zrobiłem tą, którą i tak miałem. F w komentarzach. Okej, jakby Po takiej chwili, słuchajcie, zawahania i tutaj chwilowej refleksji nad swoim jestestwem, bytem, życiem i tak dalej, postanowiłem, że Robol niestety jest, kurczę, przeciwnikiem, którego warto się pozbyć już szybko, gdyż może ona napsuć mi sporo krwi. Więc okej, pozbyłem się jej zawodowo. No nie miała ona jakichś powalających rzeczy, na pewno miała tą prot czwórkę, którą z miłą chęcią założę. Tutaj już nie ma faila, że <laughs> zmieniam taki sam enchant na taki sam. Więc trochę śmiechawo to wyszło, szczerze powiem. No ale na szczęście, widzicie, jestem całkiem dobrze uzbrojony. Serio jestem pod wrażeniem, wiecie co, że nikt, kurczę, nie miał żadnych koksmieczy na Sharpness 5 czy coś tego rodzaju. No nie wiem, może taka runda po prostu. <clears throat> Okej, here we go, moi drodzy. Że tak powiem, musimy wlecieć tutaj ostro na dzień dobry, bo widzę, że zawodnik dosyć konkretny. Więc dobra, trochę ci tutaj zjedziemy, Wolan. Okej, został na pół HP. Czyli Wolan ma porównywalne zbroje do mnie, jeżeli jestem w stanie mu tyle zadać. Został tutaj Sharpness 4, co sobie z miłą chęcią przygarnę. Dobra, Prot 1 to jednak są za słabe rzeczy, żebym to nosił przy sobie w ogóle, bo w ten sposób mogą mi się wymieszać niestety one z lepszymi rzeczami. I w sumie, kurczę, ten łuk może bym sobie zabrał, wiecie? Bo może on mi się przydać, z racji, że zaraz jesteśmy teleportowani, no właśnie na deathmatch. Dzień dobry, deathmatch. Pytanie, ty jesteś na fajerce, ja fajerki już nie mam. Ej, nie miałem nawet, ja przecież nie jadłem koksów jeszcze. Dobra, tamci przeciwnicy wyglądają no tak chuderlawo szczerze dosyć. Więc myślę, zobaczymy, słuchajcie, może uda mi się kogoś jeszcze tutaj ubić. No a jak nie, no to pamiętajmy, że jest przede mną jeszcze jedna arena tutaj. I dobra, Potato Man się pali. Potato, z tego co pamiętam, raz mnie zaciukał tutaj. Także trzeba się go pozbyć jak najszybciej za karę po prostu. Dobra, Potato padł. Potato też miał Sharpa czwórkę, więc szybko go wyjmę z jego ekwipunku. I Wolan, w ogóle bijesz mnie drugą ręką. Jestem skonfundowany w tym momencie, co się stało, ale okej. Okej? Okej, Sunsban się ma. Dawaj mi koksy. Dobra, ty miałeś tylko looting i fire, okej. Okej, Sunsban, czy ty się nie palisz? Dobra, bo ty jesteś na koksie w ogóle. Dobra, i zostaliśmy w ogóle sami. Okej, to tak przyzwoicie bym powiedział. Dobra, Sharp trójka, Sharp trójka, powywalajmy, żeby czasami nie miał Sunsban z tego, prawda, jakiejś tutaj korzyści. I dobra, Sunsbanowi skończył się koks już, z tego co widzę. Mój na szczęście trzyma się jeszcze całkiem dobrze. I mogę mu, kurczę, tu wjechać ładnymi obrażeniami, dobra. Chodź tu, mordeczko, chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 ja muszę wygrać tą arenę, rozumiesz, prawda? Honor odcinka trzeba tutaj przytrzymać. Za 5 minut jest Poison, no wtedy ja już, kurczę, totalnie przegram, bo niestety na Poisonie to ja nie potrafię za bardzo grać. I znowuż perełkę cykasz, no co za człowiek normalnie. Dobra, dawaj tutaj. O! No jak się, kurde, o, jak się uratował w ostatniej chwili, fuck! Antycheat za mną lata, what? Dobra, ale udało mi się wygrać, słuchajcie. Także widzimy się już na kolejnej arenie w momencie, jak już się zdążę uzbroić. Ja tu liczyłem, że kogoś spotkam i się, kurczę, zdążę dozbroić jeszcze jego kosztem na przykład, bo będzie miał <laughs> buty i hełm tak naprawdę. No, moje rzeczy nie są idealne, słuchajcie, ale jak na to, ile miałem czasu, myślę, że i tak jest spoko. I dobra, widzę w końcu kogoś. O, i to jest ziomek. O, tak! Nareszcie!
Wreszcie mogę cię, kurde, zwierzę ty jedno, chodź tu, kurde, jak ty mi zaraz uciekniesz gdzieś, to ja po prostu walę, nie? No niestety knockbackiem walczę, ale kurde, mogę ci życie uprzykrzyć teraz. Oj tak, zwierzaku jeden, kurde. Och, jak nie wiesz, jak mi to sprawia przyjemność bicie cię w tym momencie. O tak, tak, youtuberzy lubią bić widzów. Nie, tak naprawdę to nie, ale po prostu akurat w tym wypadku bardzo, bardzo zostałem stiltowany przez tego osobnika. I zaraz skończy mu się koks i wtedy go, kurczę, dojadę po prostu. No niestety mam knoka dwójkę, więc troszkę to zajmie, nie? Dojechanie gościa, który będzie mógł mi uciekać przy okazji. Dobra, czy już? Już ci koks puścił, dobrze bardzo. Głupie dziecko, kochane, głupie dziecko, tak, głupie dziecko 2000 tam chyba jest napisane, czy coś takiego. Więc mogę cię tutaj ładnie, prawda, dociulać fest, kurde. O! Kurde bele! No jak mu zostało po prostu resztówka, dobra. Healing, żeby mnie czasami to coś nie zabiło. I dobra, biegniemy, kurczę, w takim razie za ciulem tutaj. Jakby, wiecie co, walił całą merytorykę odcinka, walił wszystkie jakby cele tego odcinka. Najważniejszym i nadrzędnym celem dzisiaj jest pozbycie się tego gracza, nie? Jakby nieważne co miałby za sobą ten odcinek nieść więcej, ja chcę się go po prostu pozbyć. O, a nie, to jest akurat jakiś random, dobra. Myślałem, że to ktoś z live'a, kurczę. Dobra. Ja nie biję tego typa. Najpierw, słuchajcie, zwierzę ubijamy, nie? W takim bądź razie. Bo trzeba się pozbyć... Przestań, kurde, mnie bić, ja chcę się najpierw go pozbyć. Dobra, ja muszę, kurczę, ostrożnie. Okej, ostatni hit. Ostatni hit, słuchajcie, on nie ma koksów. Jest po nim. Jest! Dobra. Perła go dobiła, w takim razie bardzo dobrze, dobra. Teraz mogę się skupić już, słuchajcie, na normalnej rozgrywce, bo się pozbyłem gracza. Ty nie masz protów, ej. To w sumie spoko. Całkiem spoko, bo gościu jest bez prota z tego co widzę. Lata tylko w enchantowanej zbroi jakiejś na zmyłkę. Więc okej, mogę spróbować się z nim tutaj. Nie wiem jaki ma miecz. Ja mam szarpa czwórkę, ale z knokiem. Więc to nie jest za fajny pojedynek w tym momencie. No ja niestety nie mam, słuchajcie, już pereł, które by mi tutaj dużo pomogły. Ej, mam przy okazji nadzieję, że audio tego odcinka nie jest jakieś zrąbane. Ej, livestream? Jakie jest audio odcinka? Halo? Powiedzcie wy mi. Dobra, to wygląda głupio ta walka przy takim knoku, naprawdę. <laughs> Dobra, zjem sobie. O kurde, ale ten ciacha. Dobra, KKW <laughs> na pół serca, dobra. Dobra, pyk. No co mnie do wody zrzucasz, Sandzban? Ej, typy latają w ogóle nie w enchantowanych rzeczach. Tak całkiem ciekawie, szczerze powiem. Więc okej, muszę tutaj jakoś, kurde, uklepać chłopaków jeszcze obu. No mi brakuje jakichś fajnych butów i w sumie hełmu i miałbym też wspólne uzbrojenie. No ale niestety, kurczę, no widzicie, słabo, nie? Dobra, typie, ty jeszcze refile cały czas. Tu mam jakiegoś mata, kurczę, który ma skin Dreama, okej. Dobra, mat mnie tutaj podpalił. 59 sekund do kolejnego koksa mam. Dobra, pyk. <clears throat> Kurde bele, nie mam żadnej innej broni, naprawdę? Słabo.
Okej, koks. Zwiewam stąd. Nie ma sensu nawet klepać się z typem na koksie. Dobra, tu jest drugi koks, o fuck. Trochę kiepsko, słuchajcie, jeśli biegam przy dwóch ziomkach, co mają koksy. Co mnie zlagowało? Oh fucking bitch! No halo, serwer. What you doing? Dobra, Mata, chodź tutaj. Dobra, ja sobie trochę odbiegnę, słuchajcie, zaraz sobie podjemy. Więc okej, jemy sobie. I dobra, jakiś cobblestone więcej. Chłopaki niech tam się pobiją, ja się na spokojnie zregeneruję, słuchajcie. O, cześć, cześć, cześć Mata. Dobry raper, by the way. Dobra, słuchajcie, i teraz chwilkę poczekamy. Nie bij. Dobra. Okej, wjeżdżam sobie w jednego i w drugiego w sumie. Bo nie mam do tego problemu, żeby w jednego i drugiego sobie wjechać, kurczę. O, tylko kurde, ten knockback jest strasznym problemem, bo nie jestem w stanie założyć nikomu strefy tak naprawdę, bo wszystkich wybijam mega daleko, więc przy samym deathmatchu będzie to mega problemem. Będę musiał iść, słuchajcie, chyba na wytrzymałość. Dobra, Zaktrak jest, siemano. Dobra, pyk. Ja sobie tutaj przejdę i wiecie co? Ja chyba będę wyczekiwał po prostu na deathmatch. Mordeczko! To jest jedyne, do czego ten miecz się nadaje tak naprawdę. Dobra, typ jest na koksie. Więc w sumie albo muszę go, kurde, przytankować. Albo muszę go, kurde, wybić stąd. Dobra, dawaj na ten blok. Okej, nie wejdziesz tutaj. No dawaj na blok. Musisz z wyższej pozycji skoczyć, mordo. Dobra. To jest w ogóle gracz z typu: okej, zjechał mi pół serca, muszę zrefilować. Nice. Dobra, jesteś pod borderem. Dobra, border go klepie, pięknie. Pod border. Dobra, pięknie. Nie dam ci wrócić. Dobra, zarąbiście, kurde, udało się! Nice! +1 proszę w komentarzach. Dobra, muszę zjeść koksa. O fuck, dojechał mnie. No i niestety, moi drodzy, to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Surówka, by the way, trwa 54 minuty, tak jakby chciał ktoś wiedzieć, ile trwa ten odcinek. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Przypominam, że Twitch TV/cyferkowy, tam dzieją się właśnie takie akcje. Słuchajcie, no i kolejny odcinek już jutro, no bo mamy maraton, jakby nie było. Do zobaczenia, łapka, sub, Instagram, Twitch, papa, cześć.